Dzisiaj o tym, dlaczego tak często trudno nam realizować swoje własne cele. I o tym, że wyznaczane przez nas cele mogą sabotować nasze samopoczucie. Zatem niezależnie od tego, co zamierzasz zrobić, czy to wyjść na tą ściankę spinaczkową, czy wprowadzić się do nowego domu, ten odcinek jest dla Ciebie. Istnieje szereg zasad, które muszą zostać spełnione, abyś miała, abyś miał szansę zrealizować swój cel. Ale dzisiaj nie będziemy robić tutaj wykładu coachingowo-psychologicznego, tylko kilka przykładów z życia wziętych. Ale pamiętaj, że cel, który sobie wyznaczasz, musi być realistyczny, musi być określony w czasie i musi być zgodny z Twoimi wewnętrznymi wartościami. Zanim opowiem Ci, jak ja staram się realizować cele, które sobie wyznaczam, jedno ostrzeżenie. Kiedy notorycznie wyznaczasz sobie cele i ich nie spełniasz, to uwaga, sam sabotujesz własne działania. Kiedy osiągniesz to, co zamierzyłeś, kiedy osiągniesz to, co zamierzyłaś, wtedy czujesz się spełniony, czujesz się człowiekiem sukcesu. Kiedy tego nie zrobisz, możesz popadać w coraz większą frustrację, a to w konsekwencji powoduje, że coraz rzadziej wyznaczasz cele i w ogóle nie dążysz do ich realizacji. Także uważaj.
Nie wyznaczaj zbyt wielu celów.
Jeżeli już to robisz, skorzystaj z metod, o których będę tutaj mówił. I ciesz się z poszczególnych etapów, bo właśnie cel musi być rozłożony na poszczególne elementy. Dzielę się moją metodą realizacji poszczególnych celów i tego, w jaki sposób od dłuższego już czasu patrzę w ogóle na temat wyznaczania celów. Uzmysłowiłem sobie, że nie cel jest najważniejszy, a droga do tego celu. I wtedy poszedłem o krok dalej. Naszym celem powinna być droga, którą podążamy. Ostatnio miałem zaszczyt i przyjemność być dyrektorem organizacyjnym Pucharu Świata w trialu rowerowym. Zapraszam Cię na moje sociale, tam znajdziesz filmik z tej wyjątkowej imprezy. Organizacja takiej dużej imprezy w tej odmianie kolarstwa jest bardzo czasochłonna i wymaga zaangażowania całego teamu ludzi. W tym roku mieliśmy nie lada wyzwanie, bo dysponowaliśmy znacznie mniejszym budżetem niż zakładaliśmy. Ale spięliśmy się, powiedzieliśmy ok, każdy da od siebie coś więcej niż zwykle. Niektórzy zrezygnowali z części swojego wynagrodzenia i postanowiliśmy zrealizować Puchar Świata na najwyższym światowym poziomie. Tak się stało. Zobacz na filmikach, o którym wspominam. I tutaj Kiedy przystępowałem do organi- procesu organizacyjnego Pucharu Świata, a to było już pewnie jakiś rok temu, podszedłem do tego stosując swoją własną metodę. Nie skupiałem się na tym, że czekam na czas od pierwszego do trzeciego sierpnia, kiedy właśnie odbędą się same zawody sportowe, ale przystępuję do drogi, która ma nie prowadzić do realizacji celu w postaci Pucharu Świata, ale do pewnego przystanku. I właśnie poszczególne mniejsze cele, które tworzą ten główny cel, jaką jest nasza droga życiowa, nazywam przystankami. I teraz co otrzymujesz, co zyskujesz dzięki takiemu podejściu? Kiedy twój, nazwijmy to póki co cel, jakim może być budowa domu, kupienie nowej kanapy, nowego samochodu, proces samodoskonalenia, kiedy nazywasz to celem i wreszcie dochodzi moment, w którym w mniejszym lub większym stopniu zrealizowałeś to, co zaplanowałeś. To może być źródłem satysfakcji, źródłem twojej wewnętrznej radości, albo może być momentem, kiedy poczujesz się rozczarowany, bo rzadko kiedy realizujemy swój cel w sposób optymalny, w taki sposób, jak to sobie wyobraziliśmy, wymarzyliśmy. Teraz wróćmy do mojego przykładu organizacji Pucharu Świata. Najważniejszym elementem w tym moim życiowym przystanku było wspólnie z całym teamem organizacyjnym zrobienie zawodów wysokiej rangi na najwyższym światowym poziomie. Faktycznie piękne obrazki poszły z małopolskiej Krynicy Zdrój na cały świat. Zawodnicy byli bardzo zadowoleni. Mieliśmy do czynienia z pewnego rodzaju spektaklem sportowym, z pewną historią. Wszyscy czuliśmy te sportowe emocje. Kiedy zadzwonił do mnie kilka dni po Pucharze Świata Marek Leśniewski, prezes Polskiego Związku Kolarskiego, który był jednym z honorowych gości tego przedsięwzięcia, powiedział: Tomek, oprócz tego aspektu czysto sportowego, oprócz tego niesamowitego widowiska, to, czego wam wręcz zazdroszczę, to czym razem z, ze swoją małżonką Anią byliśmy pochłonięci, to była ta rodzinna atmosfera. I właśnie, kiedy przystąpiłem do ocenienia, podsumowania Pucharu Świata w trialu rowerowym, ten dodatkowy aspekt, ten aspekt sportowego święta, ale również tej rodzinnej atmosfery, tych prawdziwych emocji, tej rowerowej opowieści, tego kolarskiego święta, który, w którym wszyscy uczestniczyliśmy, od teamu organizacyjnego, poprzez zaproszonych gości, po kibiców, którzy bardzo tłumnie przybyli do Krynicy Zdroju, to było, to był pewien aspekt dodatkowy. Dysponowaliśmy, jak już wspomniałem, dużo mniejszym budżetem niż oczekiwaliśmy. Oczywiście robimy to z pasji, ale każdy powinien, musi otrzymać swoje wynagrodzenie.
Poprosiłem wiele osób, aby zminimalizowało swoje koszty, nie obniżając poziomu realizacji swojego zadania. I tak się stało. I teraz uwaga, gdyby moim celem była tylko zorganizowanie Pucharu Świata, płacenie wynagrodzenia poszczególnym osobom i również uzyskanie jakiegoś wynagrodzenia dla siebie, wtedy byłbym rozczarowany, bo ten budżet był znacznie mniejszy. Ale kiedy patrzę na to jako na drogę, jako na przystanek, to wiem, że trzeba być elastycznym, trzeba popatrzeć szerzej. Oczywiście wyciągnąć pewne wnioski na przyszłość, ale podejście patrzenia na poszczególne cele jako przystanki w głównym celu, jakim jest nasza droga życiowa, powoduje, że na pewne rzeczy patrzymy z dużo większym dystansem. Zatem moja wskazówka dla Ciebie, moja technika, którą chcę się z Tobą podzielić, to zamienienie celów na przystanki w drodze, która sama w sobie jest celem. Pamiętaj, nie wyznaczaj zbyt dużo celów. Nie wyznaczaj celów nierealistycznych, bo będziesz sabotować swoje własne działania. W następnych odcinkach powiemy więcej o poszczególnych technikach realizacji celu. A już teraz chcę życzyć Tobie, abyś potrafił, abyś potrafiła wyznaczyć cele dla Ciebie naprawdę ważne i abyś był skuteczny, skuteczna w ich realizacji. Jeżeli Ci się podobało, jeżeli weźmiesz dla siebie coś z tego odcinka, zasubskrybuj mój kanał i udostępnij ten materiał. Do zobaczenia i wszystkiego dobrego.